Sprawdzamy wyciskarkę wolnoobrotową z Lidla. Mój ostatni prezent urodzinowy, który od dawna mi się marzył, a mąż sprawił mi właśnie taką przyjemność. A więc wszystko już jest ładnie podłączone, zgodnie z instrukcją obsługi. Przygotowałam pomarańcze pocięte na mniejsze kawałki, ponieważ e, otwór jest dosyć mały, ale to nie przeszkadza. E, włączamy bardzo prosto. Tutaj już wyciskarka skończyła swoją pracę, trwało to około dwie minuty. Łącznie miałam sześć pomarańczy obranych i z nich wyszło około sześćset mililitrów pysznego soku z miąższem. Nie jest to aż taki gęsty sok, widzicie tutaj. Ja tutaj wlałam trochę do szklanki, dlatego tutaj jest mniej. Tu odpadki wypycha resztki zmielone. To jeszcze trzeba oczywiście rozebrać, wymyć, wyczyścić. Po każdym użyciu bezwzględnie umyć, z wiadomych względów. No i ogólnie muszę powiedzieć, że bardzo polecam. Sok wyszedł przepyszny. W tych pieniądzach naprawdę warto, jak za tę cenę jest warta polecenia oraz kupna. Nie żałuję, jest świetnym prezentem i serdecznie Wam mogę polecić. Nie wiem jak z innymi owocami, ale jutro będę próbowała z jabłkami.